Witam was, tutaj Zbyszek z Pod Zerolki. Jak widzicie, mam całkiem niezłą chałupę. Nie zgadniecie, w jaki kulturalny sposób ją zdobyłem. Siema pacio, te, podobno masz chałupę na sprzedaż. Te, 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 panie, panie, co pan mnie kurde potrącasz, te, co ty robisz, panie, panie, panie. A to chałupę próbuję kupić, a pan mnie kurde nawala. Te, te, te. O, widzę cię, te, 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 panie, dasz mi pan tą chałupę, czy nie? Te, te, te. Co spieprzasz? Co spieprzasz? Cio! Gdzie ty idziesz?
Zaraz.
Hmm. O, uznam to, że da mi pan to za darmo. Dobra, dziękuję. I w taki sposób Zbyszek z Pod Zerolki załatwia sobie chałupę. Dobra, a teraz mm, nudzi mi się trochę. Co by tu porobić? Mm. Coś ekstremalnego, ludzie. Ha, mam pomysł.
I I U B U B A. Listen, I I U B U B A. Listen, I I U B I I U B I I U B U B A.
Dobra, e, fajnie się siedziało, a pielęgniareczka? E, była niczego sobie. A teraz trzeba znowu wyruszyć świat. Mm, brzydka. Mm. Nie przepadam za gejami. Co się gapisz? Nigdy nie widziałeś gościa, gościa, gościa zabitego piłą? Ty. Aha, ta, policja. Hmm, pobawimy się u nich. Dobra. A teraz się zabawimy, ludzie. Mm, dobra. Siema pieski, znacie mnie? To mnie się zablokowali, e, zapuszkowali, dobra. A teraz przybij pionę. Albo zgiń. Mm. Bujaj się, bujaj się. Hmm. Nic ci nie jest, pać, facio? On nie żyje! Reanimacja! Nie umieraj mi tutaj, ludzie bez głowy i który się palisz. Mm. A w to, chyba nie reanimuję cię nie, nie w to miejsce, co trzeba.
Na, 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 na. Hmm, znudziły mi się te psy. Hmm, pójdę się przejść. Hmm. Gdzie by to teraz iść? Hmm. Hmm, dalej nie wiem. Głupie auto! Panie, co mnie pan podtrącasz? Ła! Mnie tu nie było. Hmm. E, pójdę pograć w kasynie. O, już jestem, dobra. A gdzie by to pograć? Gdzie by to? Hmm, a może. A nie, bo to nie lubię. Gdzie to takie ciuś to się pociąga? A tu! Dobra, gramy. Co? Nie wygrałem?
Ta, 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 ta. Dziewięć, dziewięć, siedem jedzie, srebrna kija kurwy wiezie. Na sygnale, na sygnale. A ja siedzę, jointa palę, z ziomkami w plenerze balę. Dawaj dalej, dawaj dalej.
Dobra. Hmm. To powinno być, ale żeby mnie nie zabiło, ludzie. No bo to by było smutne, gdyby, gdyby Zbysiu pierdolnął. Dobra. Ci nie jeb, ci nie jeb. Już? Dobra. I oto robiłem w tym odcinku. I oto ja, Zbyszek z Pod Zerolki.